Wystawy, koncerty, spotkania autorskie i konkursy. To wszystko towarzyszyło czternastemu Tygodniowi Kultury Chrześcijańskiej, który w minioną niedzielę zakończył się na Krajnie. Tegoroczne spotkania odbywały się pod hasłem Tam serce moje, gdzie ojczyzna moja. To patriotyczne przesłanie związane jest między innymi z inicjatywą odbudowy pomnika Wdzięczności Chrystusa Króla w Sępólnie Krajeńskim. Przypomnijmy, że monument został zbudowany w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku z okazji dwudziestej rocznicy odzyskania niepodległości przez ojczyznę. Pieniądze na pomnik zebrano w trakcie społecznej zbiórki wśród ówczesnych mieszkańców tego regionu. Niestety już na początku drugiej wojny światowej Niemcy zburzyli ten znak niepodległego państwa polskiego. Dzisiaj mieszkańcy zamierzają odbudować pomnik jako symbol patriotyzmu dla obecnych i przyszłych pokoleń. Spotkania podczas Tygodnia Kultury Chrześcijańskiej są okazją, aby przybliżyć tę ideę.
Program układaliśmy pod tym kątem, żeby to był taki leitmotiv całego, całego Tygodnia Kultury Chrześcijańskiej, czyli taka myśl przewodnia. Stąd na każdym programie jest uwidocznione zdjęcie pomnika Chrystusa Króla. W każdej gminie zostało zaplanowane spotkanie na temat historii powstania, idei, jego odnowy.
Pomnik mieścił się niegdyś przy dzisiejszym rondzie księdza Grudzińskiego w Sępólnie Krajeńskim. Miał on dwanaście metrów szerokości, a na siedmiometrowym cokole znajdowała się postać Chrystusa Króla.
Ma dwa skrzydła. Skrzydło zachodnie, które symbolizuje historię, gdzie jest postać Ułana, postać Kazimierza Wielkiego, powstańca wielkopolskiego. To symbolizuje historię i dojście do niepodległości. Druga część pomnika symbolizuje teraźniejszość, oczywiście ówczesną teraźniejszość, gdzie w pierwszej, pierwsza figura przedstawia rolnika ze snopem zboża w ręku i sochą. Było to uznanie najliczniejszej wtedy i najbardziej liczącej się w gospodarce grupy społeczeństwa polskiego, czyli rolnictwa. W kolejności stoi rzemieślnik, za nim stoi rybak. Jest to takie symboliczne nawiązanie do odzyskania dostępu do morza. W kolejności za nimi stoi naukowiec jako symbol postępu, który się w Polsce toczy. Kolejnej postaci niestety już nie pamiętam, ale na samym końcu stoi matka z dzieckiem jako symbol nadziei na dalszy rozwój Polski.
Niedawno powstał Społeczny Komitet Odbudowy Pomnika. Jego organizatorzy zebrali ponad tysiąc podpisów mieszkańców popierających tę inicjatywę.
Sprzedajemy cegiełki za pięć, dziesięć, dwadzieścia i pięćdziesiąt złotych. Etap nasz odbudowy jest taki, że już mamy jak gdyby wytyczony teren, na którym ten pomnik będzie stał, projekt i przystąpimy do budowy gdzieś na wiosnę.
Po kilku spotkaniach okazuje się, że istnieje szansa odbudowy pomnika. Teraz trwają prace nad dokumentacją i pozwoleniem na budowę.
I rozpoczniemy od budowy oczywiście fundamentów i ściany tylnej całego pomnika, łącznie z tym środkowym elementem, cokołem, na którym stoi postać Chrystusa Króla. Myślę, że te, te prace akurat bardzo szybko i sprawnie przebiegną, ponieważ jest to element, który nie wymaga czasochłonności. Tutaj na pewno dłużej będzie trwało wykucie tych figur wszystkich i postaci, które na tle tego całego pomnika powinny się pojawić.
Tydzień Kultury Chrześcijańskiej był także okazją do spotkania się z rzeźbiarzem Andrzejem Pianką, który wykonał replikę sępoleńskiego monumentu. Artysta przez miesiąc systematycznie odtwarzał na podstawie zebranej dokumentacji szczegóły pomnika. Całość powstała z lipowego drewna w skali jeden do dziesięciu. Tydzień Kultury Chrześcijańskiej w Sępólnie Krajeńskim to również ciekawe spotkania dla dzieci i młodzieży. Nie zabrakło także konkursów i artystycznych prezentacji. Młodzież z Centrum Kultury i Sztuki przygotowała dla mieszkańców między innymi muzyczne zaduszki.